To na pewno nie były czasy wesołe, ale to były też czasy kreatywne. Jeśli ktoś chciał zadawać szyku, być ikoną mody, chciał też dobrze wyglądać inaczej niż w ciuchach, które były ledwie dostępne w oficjalnej sprzedaży, no to musiał kombinować. I tak też robiła projektantka mody, pani Teresa Rosati, która jest dzisiaj na
Dzień dobry.
Dzień dobry.
naszej kanapie. Tak też robiła, no nieco później wychowująca się w Polsce Renata Gabryjelska. Tutaj czytam, jak chcesz być przedstawiona, reżyserka, mentorka, modelka, w tej właśnie kolejności.
Dzień dobry paniom.
Departament kobiet też jeszcze.
Departament Kobiet.
Departament Kobiet. Pani Tereso, od sukni, którą to pani ją zrobiła sama?
Zacznijmy może od tego właśnie.
To jest nie, to robiła mama, tak, Renata.
Nie, to jest twoja suknia.
Słuchajcie, bo to tak trochę jak patrzę, to pani Teresa maszyna i szycie.
Tak, łucznik.
Ja maszyna szycie.
A ja łucznik, a ja trochę jestem bardziej taki z tych, że ja robótki ręczne, czyli dzierganie i takie rzeczy to ja.
Łucznik. A ty?
Okej.
I to jest przez ciebie zrobione?
I ta sukienka, no już tak aż, wiecie, wykwalifikowana nie jestem.
Dobra nie jesteś.
Zaraz pokażę moje wyroby, natomiast to jest sukienka, słuchajcie, która ma 50 lat. I to jest sukienka, którą zrobiła koleżanka mojej mamie, bo moja mama w ogóle gdzieś tam też wybierała się na jakiś wielki bal, jakąś ważną imprezę, no i też nie wiedziała się.
To mama miała figurę jak modelka też.
No taka drobna była i taka filigranowa, tak.
Filigranowa pani.
No i właśnie to jest sukienka zrobiona dla mojej mamy. No i ta sukienka ma 50 lat, ale spokojnie można ją zakładać teraz.
Dzisiaj najmodniejszy wzór.
Tak, tak.
Tak, tak.
Wszystko, co robione ręcznie, prawda?
Ja chciałam właśnie na temat tej sukienki powiedzieć też parę słów, ponieważ bardzo przypomina mi strój ślubny do ślubu mojego.
Bardzo prosimy. Pani strój.
Ja co prawda nie robiłam, ale projektowałam i to był zrobiony na drutach, nie przeze mnie oczywiście, zestaw, czyli góra w stylu chanelowskim i bardzo szerokie spodnie.
Mhm.
Teraz też by można było to włożyć.
Dokładnie tak.
Idealnie pasuje.
I kolor ten sam, i z tym, że to był wzór takiej gipiury, prawda? Koronki typu gipiura.
Ale że w spodniach poszła pani do ślubu. To było wtedy odważne.
I to było ponad 50 lat temu, czyli to też był ten czas.
Pani Tereso, jak ja pamiętam ledwie tamte czasy, kiedy sklepy były opustoszałe i gospodarka wolnorynkowa jeszcze nie istniała, to z czego pani pozyskiwała, skąd pani pozyskiwała materiały, skąd pani brała pomysły i kto to wykonywał? Bo pewne konstrukcje no, wymagały jednak profesjonalnej ręki.
Tak.
Pani sama to umiała zrobić?
Tak, tak. Nauczyłam się szyć na pracach ręcznych w liceum, robiąc właśnie szablony i potem szyłam różne rzeczy na stopień. Ja wtedy odkryłam u siebie taką pasję do mody i do projektowania.
Mhm.
I oczywiście szyłam na początku, tu padło słowo maszyna łucznik, ja znacznie wcześniej. Ja szyłam na ręcznej maszynie, na tak zwaną korbkę.
Na korbkę. Tak.
Włoska maszyna mojej mamy i szyłam dobrych parę lat, a taką prawdziwą maszynę do szycia dostałam na pierwsze moje Imieniny już w małżeństwie od mojego męża. Właśnie tę maszynę słynną Łucznik, już elektryczną.
Mąż też w pewnym sensie, przepraszam, że tylko tak wejdę w słowo na sekundę.
Był modelem, od razu mówię, tak.
Tak, no właśnie.
<laughs> Był modelem, szyłam mu spodnie typu dżinsy z różnych tkanin. Szyłam mu na przykład, zrobiłam mu czapkę futrzaną, taką papachę tak zwaną z futra. Wtedy były modne. No takie różne właśnie.
Pokażę Państwu coś i zapytam Renatę, która nie wiem, czy będzie w stanie rozszyfrować, co ja tutaj pokazuję. To wygląda jak mapa sztabowa, jakbyśmy tutaj mieli mieć jakiś plan inwazji i podboju dalekich krain.
Tak.
To jest coś, o co
Ale ja już ci powiem, co to jest.
Tak.
Ja ci coś powiem.
Opowiadaj.
walczyły kobiety.
To jest wykrój, słuchaj, z burdy. To
Oczywiście.
Dokładnie, tak.
jest wykrój z burdy. I to wtedy w tamtych czasach to było tak, że każda właściwie, czy taka kobieta, która się lubiła tam, prawda, ładnie ubrać, to zawsze ta burda to w ogóle był taki rarytas, nie?
Popularne bardzo, tak.
To się pożyczało te burdy,
Tak,
I ty się w tym
gdzieś tam się
tak.
orientujesz?
kombinowało. Słucham?
Ty się w tym orientujesz, co to w ogóle jest?
No przecież to jest proste. No zobacz, tu
Tak?
Tak, tak.
tam wyszywasz tutaj, tu jest, to jest kolorystyka, idziesz i
Kolorystycznie, tak.
To jest panie.
to wszystko działa.
To jest rękaw, czy to jest przód, tył i tak dalej.
Mapa cieków wodnych.
Jak ty kombinowałaś z ubraniami? Bo
Słuchajcie, bo to jest coś takiego niesamowitego, że Polacy mają taki ten pozytywny dar kombinowania. My to mamy po prostu we krwi. I my potrafiliśmy, słuchajcie, kiedyś szyć rzeczy z firanek, z dżinsów się szyło, słuchajcie, torby.
Dokładnie tak. Mhm.
No, tak jak teraz mówimy, jest takie bardzo modne słowo design thinking, nie? I ten design thinking to jest takie rozwiązywanie różnych takich trudnych problemów.
Tak.
I teraz to rozwiązywanie problemów odbywa się przy użyciu flipchartów, w jakichś open space'ach, a my wtedy to wszystko robiliśmy na trzepakach, kombinowaliśmy w korytarzach, w kuchniach, właśnie wieczorami często gdzieś tam w jakimś domu obok słychać było, jak ten łucznik tam, prawda, ciach, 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 ciach i gdzieś tam te panie wszystkie szyły te ciekawe rzeczy.
Tak, tak, tak.
przerabiałaś ubrania?
Tak.
Przerabiałyśmy, słuchajcie, usłyszałam, recykling był w pełni.
Recykling był w pełni.
Świetną historię usłyszałam, słuchajcie, nawet dzisiaj malując się, że na przykład to co dziewczyny robiły, podobały się leginsy, ale gdzie te leginsy kupić? Nie było. No to na przykład brało się kalesony taty. Farbowało się te kalesony na czarno, no i były leginsy. <laughs> Oczywiście one nie miały wtedy tej lajkry i za chwilę, prawda, były
Tak, ale
Były
tutaj,
albo grube
wypchnięte.
albo, ale...
rajstopy, które się obcinało stopy, prawda?
Tak, ale można było, wiecie, na ten jeden, prawda, wieczór założyć na wyjście i wyglądać po prostu świetnie.
Dużo pomysłów. Na wyjście, bo
Był taki moment, pani Tereso, kiedy stała się pani już tak oficjalnie ikoną mody. To był moment, kiedy mąż został ministrem spraw zagranicznych.
tak.
Pani w wielu jego oficjalnych wystąpieniach mu towarzyszyła, no i okrzyknięto panią jedną z najlepiej ubranych Polek. To też były rzeczy, które pani sama tworzyła.
To był taki impuls, żeby z tą moją pasją i moimi projektami wyjść do ludzi, tak.
Do ludzi.
I oficjalnie pokaz zaczął, pierwszy pokaz był w Galerii Zachęta W 98 roku. I tam między innymi pani Renata występowała również.
Szłaś w tym pokazie, tak?
I są zdjęcia tak.
Oczywiście, no ja z panią Teresą jesteśmy, bardzo
My jesteśmy bardzo
A
jesteśmy.
związane od bardzo wielu lat.
masz jakieś ubrania, pani Teresy?
Słuchajcie, mam jedną przepiękną sukienkę i nie wiem, czy jesteśmy w stanie tą sukienkę pokazać.
Jesteśmy.
Widzę, widzę, widzę.
Jest sukienka,
A jest!
Boże,
poprosimy.
Ojejku, ja tak słuchajcie, jest.
tak.
No właśnie, to jest ta sukienka i ona jest tak niesamowicie... Nie wiem, pani Tereso, czy pani wie, ona ma, myślę, że ponad chyba 30 lat.
Ponad 30 lat.
Tak.
To jest jedwabny szyfon w kwiaty.
Od razu widać.
I ty ją zakładałaś wielokrotnie, z tego co wiem, Renatko.
Boże, tak. To jest...
Nie jeden raz na pokaz.
Nie, no to jest sukienka w ogóle, którą ja zakładam cały czas, czyli wygląda jak nowa i wiecie, i to jest właśnie to, że te rzeczy jakościowe, takie, które są naprawdę dobrze
Wygląda jak nowa.
Tak, ja ogromną wagę przywiązywałam do jakości tkanik, tak.
uszyte, do jakości, prawda? Ona ma 30 parę lat, a ona jest cały czas, wygląda przepięknie.
Ale co za niespodzianka. Boże, dziękuję bardzo.
I wiecie, i to jest taka mądrość też nasza, żeby właśnie, popatrzcie, kiedyś my zresztą teraz wracamy do tego, prawda? Wracamy do tych czasów, że właściwie myślimy o tym, że nie wyrzucamy tych ubrań, tylko staramy się je nosić, staramy się właśnie je jakoś zmieniać, czyli znowu unowocześniać, ale wracamy do tego de facto, co było tych kilkadziesiąt lat temu, tak?
Trochę unowocześniać, nadać tak. Mhm. Tak, cały czas.
To jest teraz
Dokładnie tak.
Myślę, że to jest opowieść o prawdziwej kreatywności, czyli o takiej umiejętności, która pozwala osiągać swoje cele mimo niedostatków.
takie ważne dla nas.
Wszystkie najbardziej kreatywne dzieła powstały nie z nadmiaru, tylko z tego, że komuś czegoś zabrakło. Ktoś czegoś nie miał w pełni tak, jak chciał.
Mhm.
Więc drogie panie, dzisiaj to była też opowieść nie tylko o modzie, ale i o sile umysłu.
Sile umysłu, wyobraźni, takiej kreatywności, no i pasji przede wszystkim, bo do tego trzeba...
Tak, o sile umysłu, kreatywności i zobaczcie, i też, wiecie co, i też takim łączeniu ludzi, prawda?
Tak.
Bo popatrzcie, ci wszyscy, jak spojrzycie na te stare zdjęcia, to ci nasi, nie wiem, babcie, dziadkowie, oni wszyscy siedzieli, może i siedzieli w swetrach z zasłony, w spodniach z dywanu, ale pili tą Coca-Colę, <laughs> słuchajcie, i byli uśmiechnięci i tworzyli jakąś
Dziadkowie.
Spodnie z dywanu, wyobraziłem je sobie z tego na
świetną wspólnotę, prawda?
To jest też istotne, że Polki chciały zawsze wyglądać dobrze i modnie i
przykład.
Tak, tak.
potrafiły sobie z tym poradzić mimo trudności na rynku.
A jeszcze wam jedną rzecz powiem.
A ty z czego zrobiłaś swojego Batmana?
Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, jest taka ciekawostka, że w tej chwili eksperci z rynku pracy podają takie informacje, że właściwie te umiejętności, które miały, powiedzmy, nasze babcie, są najbardziej pożądanymi w tej chwili umiejętnościami, bo są niszowe.
Kreatywność. I umiejętność radzenia sobie w trudnych okolicznościach.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.